Buongiorno, drodzy YouTubeowicze, witam serdecznie z ciepłego Rimini. Przekazuję wam do serca fantastyczną energię. Jestem tutaj z przyjaciółmi, jestem z Jaromirem Krukiem z piłki nożnej, z Danielem Stanisławskim, operatorem, a także z Grzegorzem Benem Wajdą, fotoreporterem. Także jesteśmy w bardzo mocnej sile i oczekujemy jednego zwycięstwa Polaków z San Marino i to zwycięstwa przekonującego. Nie interesuje nas tutaj zwycięstwo jedną, dwoma, nawet trzema bramkami, ale cztery i więcej. Po to, po to, po co? Po to, żeby przede wszystkim nabrać pozytywnej energii, dobrze się nastroić przed meczem z Anglią, ale także być może dokonać jakichś eksperymentów, a przede wszystkim chciałbym zobaczyć w kadrze Nicolo Zalewskiego, fantastyczny talent polsko-włoski, włosko-polski, w zależności jak na to spojrzeć, ale mimo wszystko jestem niezwykle ciekawy występu tego młodego zawodnika ofensywnego, napastnika, bo kiedy ma strzelać bramki w reprezentacji, jak nie właśnie podczas meczu z San Marino. Właściciel hotelu naszego, w którym mieszkamy, to piłkarz pierwszoligowy z San Marino, ale mówi wprost, Polacy tutaj spokojnie wygrają i ja mu wierzę. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawcie komentarz. Bądźcie z nami. Castel Sismondo, piękny zamek, który wyrasta w centrum Rimini. Niesamowita budowla wzniesiona w tysiąc czterysta trzydziestym siódmym roku przez tutejszego lorda Sismondo. Także niesamowicie robi wrażenie i oryginalnie miała fosę, która chroniła przed zdobyciem zamku. Zamek od dziewiętnastego wieku jest siedzibą tutejszych karabinieri, a zatem był siedzibą karabinieri, a zatem taki rodzaj koszar. Tutaj także mieści się współcześnie Muzeum Federico Felliniego, znanego włoskiego reżysera, który właśnie jest związany z Rimini. Tuż przed meczem zabieram Was po historyczny spacer po Rimini i San Marino. Jesteśmy na Piazza Cavour, zatem takim sercu wspaniałego miasta Rimini. Rimini, miasto celebrytów, miasto odpoczynku, miasto, gdzie najbogatsi Włosi, gwiazdy filmowe właśnie przyjeżdżają od lata. Piazza Cavour to miejsce, w którym się znajdujemy, to taki stary plac, stare centrum, które tak naprawdę już od trzynastego wieku pełni tę rolę. Pełno tutaj kawiarni, można się i napić, i dobrze zjeść, i pozwiedzać fantastyczne zabytki.
Świątynia Malatesty w Rimini to jeden z najpiękniejszych renesansowych budynków we Włoszech, wzniesiony w piętnastym wieku przez słynnego Sigismondo Malatestę, takiego wzorcowego księcia włoskiego, który uczestniczył we wszystkich włoskich wojnach, stawiał takie przepiękne budowle jak ta za mną. Świątynia Malatesty wyróżnia się także pięknem naw, charakterystyczny krucyfiks, także naprawdę trzeba zobaczyć, będąc w Rimini, tę świątynię i myślę, że ona też gdzieś natchnie biało-czerwonych do tego, żeby jak najwięcej bramek strzelili drużynie San Marino. Bóg nad nami czuwa, jest z nami, a tak mówiąc poważnie, to rzeczywiście robi ta świątynia ogromne wrażenie i wszystkich zachęcam, żeby ją zobaczyć.
Powiem szczerze, że y, zawsze za jedną ze swoich mocnych stron uznawałem umiejętność odcięcia się zarówno od y, opinii krytycznych, jak i tych bardzo pozytywnych, bo uważam, że jedne i drugie zawsze są przesadzone. Prawda jest zawsze gdzieś po środku. Po, po słabych spotkaniach trzeba ciężko pracować, żeby, żeby następne były lepsze. Po, po dobrych spotkaniach trzeba jeszcze ciężej pracować, żeby było jeszcze lepiej. I, i zawsze tylko na tym się skupiałem i, i jakby starałem się nie, nie przywiązywać uwagi do bodźców zewnętrznych. Wydaje mi się, że w meczu z Albanią, um, pomimo tego, że uważam, że nasza gra nie wyglądała dobrze, na pewno gra nie wyglądała tak dobrze jak wynik, może tak, to takich oczywistych sytuacji bramkowych dużo nie mieliśmy. Tak naprawdę z jedynej, którą sobie stworzyli, strzelili bramkę. Potem były jakieś strzały zza pola karnego, ale, ale nie mieliśmy wielkich problemów w formacji defensywnej. Na pewno trzeba ograniczyć, tak samo było na Euro, jak, jak i w poprzednich meczach eliminacyjnych, tak, takie sytuacje oczywiste, to znaczy indywidualne błędy, pomyłki, bramki samobójcze, czerwone kartki, bo te, te, te rzeczy potem mają, mają duży, duży wpływ na, na, na końcowy wynik. Ale uważam, że jako, jako organizacja gry defensywnej albo tego bloku defensywnego ta gra wygląda dużo lepiej niż, niż mówią to, to liczby. Ja uważam, że kiedy ktoś jest zdrowy, to chce grać. Mi też zostało zadane pytanie, czy chciałbym zagrać w tym meczu, czy nie, i powiedziałem, że oczywiście, że chciałbym zagrać. Uważam, że, że każdy chce grać w reprezentacji i nieważne, czy gra się z Anglią, z Niemcami, czy z San Marino. Każdy, każdy mecz jest, jest dla nas honorem i jak ktoś jest zdrowy, to gra.
Jakub Wawrzyniak z nami, człowiek, który musiał zawsze zastępować nieistniejącego obrońcę, a dzisiaj bardzo mocno pomaga mediom. Witam serdecznie, panie Jakubie. Dzisiaj zadanie łatwe i niełatwe, jutro w zasadzie, no bo San Marino to taki przeciwnik, nad którym można się tylko przewrócić tak naprawdę.
A przede wszystkim wzmocnić swoje indywidualne statystyki w reprezentacji, bo po zakończeniu nikt nie pyta, z kim strzelałeś, tylko ile bramek masz w reprezentacji. Natomiast z jednej strony mecz pułapka, bo o ile o motywację nigdy, nigdy się nie martwiłem jako piłkarz i teraz jako już przyglądający się piłkarzom, natomiast są to spotkania tego typu jak jutrzejsze, gdzie koncentracja i, i skupienie musi być na najwyższym poziomie. I to jest chyba najtrudniejsze zadanie dla chłopaków, żeby to jutro funkcjonowało tak, jakby chociaż w meczu z Albanią, czy za kilka dni w meczu z Anglią.
Panu się podobała nasza gra z Albanią? Bo było wielu osób mówi tak, no wynik był dobry, no ale gra słabiutka. Ale jaka jest pana zdanie jako profesjonalista?
Pierwszy raz, myślę, że było to dziewiąte spotkanie Paulo Sosy jako selekcjonera i było to pierwsze spotkanie, które mecz dał drużynie, dał trenerowi dużo więcej, jak przebieg spotkania by na to wskazywał. Skuteczni do bólu, bo chyba wszystko, co mieliśmy, to wykorzystaliśmy w tym spotkaniu. I czasem tak jest i trzeba coś dostać ekstra i tak to, tak to chyba ja oceniam, tak było w tym spotkaniu. Oczywiście yy, często nie byliśmy drużyną, która prowadziła grę, a spodziewaliśmy się tego, że będzie to absolutnie inaczej wyglądało. Natomiast pamiętajmy, strzeliliśmy cztery bramki. To jest fajne, do tego strzelili piłkarze debiutujący Adam Buksa, Karol Linetty wszedł z ławki, chyba czwarte spotkanie za kadencji Sosy, druga jego bramka. Także ja tutaj bardziej upatruję się plusów, jak, jak jakichś tam negatywów.
Wierzy pan w awans? Może nie z pierwszego miejsca, ale, ale te baraże są, są w zasięgu. Ale z drugiej strony y, trzeba w futbolu przeskakiwać samego siebie i tak jak nam udało się kiedyś wygrać z Niemcami, to może będzie ten pierwszy raz od wielu, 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 wielu lat z Anglią.
No i tego życzmy selekcjonerowi. Natomiast czy wierzę? Wierzę. Czy z pierwszego miejsca? Absolutnie nie wierzę. Natomiast wydaje mi się, że z drugiego miejsca jak najbardziej jesteśmy na tyle mocną reprezentacją, że możemy, możemy się pokusić o mundial.
Dzięki, piąteczka. Jesteśmy na wzgórzu Monte Titano, w samym sercu San Marino, siedemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Wkraczamy w starożytną część San Marino. Fantastyczny gród, który został zbudowany tutaj przez świętego Maryna w piątym wieku naszej ery. Generalnie rzecz ujmując, San Marino to dumne Choć maleńkie państwo, które nie przystąpiło do zjednoczenia Włoch przez Garibaldiego, San Marino słynie właśnie z niezależności, z wolności i otwartości na kulturę. Za chwilę wkroczymy do pięknego starego miasta i myślę, że to będzie cudowne uzupełnienie meczu Polski i San Marino, bo warto pokazywać kulturę, warto pokazywać świat tam, gdzie gra nasza reprezentacja i mam nadzieję, że Lewy wieczorem strzeli wiele, wiele bramek. Kochani, nie mogłem wam odmówić pokazania fantastycznego widoku kolejki, która z samego centrum San Marino wozi ludzi na samą górę Monte Titano, ponad siedemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. San Marino to naprawdę dumny i wolny kraj, trzydzieści trzy tysiące ludności, a cztery medale olimpijskie i takie fantastyczne budowle, także naprawdę warto docenić San Marino. Niezwykle inspirującą wycieczkę po Starym Mieście w San Marino kończymy przy jednej z trzech twierdz prawie nie do zdobycia, siedemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Imponuje przede wszystkim taką magią i charakterystyką wczesnego średniowiecza. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie vlog CIoną po oczach. Robimy to dla Was. Już za chwilę mecz Polski i San Marino. Tutaj musimy zdobyć trzy punkty i nie ma innej możliwości i najlepiej wygrać pięć i sześć zero. Kameralny stadion już gotowy. Zobaczymy, co na nim pokażą Polacy.
Łukasz Ciona, vlog CIoną po Oczach, z nami Mieczysław Golba, wiceprezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. Witam serdecznie. Panie prezesie, panie senatorze, siedem jeden, mecz optymistyczny, no szkoda tej straconej bramki na pewno.
No tak, rzeczywiście, trochę szkoda, bo to praktycznie trochę chwila nieuwagi i okazało się, że wiadomo, tracimy bramkę. Natomiast rzeczywiście no, wynik dobry, natomiast gry byśmy chcieli jeszcze więcej, bo jednak tych kilka trochę tych błędów było i uważam, że zdecydowanie powinniśmy bardziej grać, jak gdyby tak bym powiedział, czujnie. No trochę żeśmy popuścili, przez to straciliśmy bramkę.
Departament do Spraw Zagranicznych, tak? Pan objął, ale to ma zostać przekształcone. Jakie pierwsze zadania, pierwsze sto dni, tak jak w polityce się mówi, tak pewnie też i w związku z... Jakie zadania przede wszystkim?
Tak, to są zadania przede wszystkim tutaj współpraca z federacjami innych, prawda, federacji krajowych, jak również jeśli chodzi o szkolenie dzieci i młodzieży, turnieje w szczególności chcemy również tutaj jak gdyby międzynarodowe turnieje zorganizować. Też chcemy jak gdyby wprowadzić tutaj bardziej więcej jak gdyby współpracy z samorządami, z ministerstwem. Taką myśl mamy, aby to poszerzyć, aby, prawda, te moje kompetencje trochę były szersze. Więc oczywiście też i pierwsze już jak gdyby decyzje współpracy z jednej uczelni się zwróciła do nas zagraniczna, która chce nawiązać współpracę odnośnie, prawda, wymiany tej myśli również szkoleniowej i tak dalej. Także myślę, że tutaj na pewno będziemy działać dość mocno, żeby, żeby poprawiać to, co jest do zrobienia.
A do zrobienia jest dużo, jak sądzę, cały czas.
Na pewno tak, dlatego że widzimy dzisiaj dużo różnych sytuacji, które są jak gdyby do poprawienia i myślę, że na pewno będziemy w, na, w tym, na tym polu i w tym kierunku iść.
E, przyszłość Paulo Sosy, jak pan widzi e, osobiście?
No to poczekajmy do końca kontraktu. Jestem przekonany, że tutaj trzeba jak gdyby yy, odczekać, dać szansę każdemu. No w tej chwili na pewno nie jest to czas, aby, aby robić czy podejmować jakiekolwiek zmiany. Jestem przekonany, że na pewno trzeba będzie tutaj no, ten czas do końca dać zgodnie z tym, co decyzja jak zapadła wcześniej. Jestem przekonany, że, że drużynę stać na więcej. Jestem przekonany, że możemy grać jeszcze więcej z siebie dać i, i tutaj tylko wszystko zależy od, od naszych piłkarzy, od zawodników.
Maciej Mateńko, wiceprezes do spraw szkolenia, którego chwali nawet Marek Wawrzynowski. W związku z tym e, jest to pewne novum w szkoleniu do zrobienia, podejrzewam, bardzo, bardzo wiele w Polsce i w związku.
Witam. No na pewno jest dużo pracy przede mną, ale przed całym nowym zarządem Polskiego Związku Piłki Nożnej i mam nadzieję, że, że nie będziecie Państwo tym zawiedzeni, chociaż na pewno na efekty będzie trzeba trochę poczekać.
No właśnie, szkolenie w klubach czy na podwórku tak naprawdę, bo Zbingiew Boniek wielokrotnie o tym mówił, że no kiedyś grało się na tych podwórkach i do klubów przychodzili przede wszystkim ci już ukształtowani piłkarze, prawda, których ukształtowało właśnie to podwórko. Jak to jest? Czy rzeczywiście to kluby powinny od dwunasto-, trzynastolatka, jedenastolatka jakby wychowywać już, czy jednak trochę przywrócić tą grę na podwórkach przez S K S-y, przez współpracę z uczelniami, szkołami?
No teraz czasy tak się zmieniły, że te podwórka już nie wychowują piłkarzy. To, co mówił pan prezes Boniek, to ja w stu procentach się tym zgadzam. Kiedyś na, tym, na tych podwórkach ćwiczyliśmy technikę, sprawność ogólną, w tej chwili tego nie ma i w tej chwili cały ciężar szkolenia przechodzi na kluby.
No właśnie, na kluby. A jak pan się zapatruje na... Ja jestem zwolennikiem takiej koncepcji zbudowania polskiego Clairefontaine na wzór francuski, czyli takiego ośrodka narodowego reprezentacji. O tym, o to apelował między innymi Antoni Piechniczek już od lat osiemdziesiątych. On wtedy o tym mówił. Jak pan w ogóle na taką koncepcję się zapatruje, żeby wyłuskiwać tych najlepszych polskich piłkarzy i żeby grali tak jak we Francji ze sobą od reprezentacji do lat piętnastu, szesnastu, siedemnastu i właśnie w tym narodowym ośrodku?
Myślę, że w, ty, w tym momencie nie jest to do zrobienia, ponieważ te duże akademie szkolą naprawdę już nieźle i ciężko by było z tych największych akademii wyciągnąć zawodników i zgrupować ich gdzieś w jednym ośrodku, więc teraz troszeczkę czasy się zmieniły i myślę, że, że nie tędy droga. My mamy zająć się szkoleniem od podstaw, przygotować młodych zawodników, wyszkolić ich, sprawić, aby byli sprawnymi przede wszystkim ludźmi, a, a później przekazać ich do tych silnych akademii.
Najważniejsze dla polskiego piłkarza to co? Więcej gry chyba jeden na jeden, więcej takiej odwagi, driblingu, bo często to, tego nam brakuje, prawda? Wydaje się, że szczególnie jest problem w środku pola z taką kreatywnością, bo ile szkolimy e, samych napastników, tak? Nie mamy problemów z bramkarzami, tak wydaje się, że zawodnicy środka pola to jest taka posłucha e, w naszym kraju już od lat.
Brakuje nam kreatywnych zawodników, dlatego pierwszy ruch, który już wykonaliśmy, wykonaliśmy, to jest skasowanie tabel i wyników w najmłodszych kategoriach wiekowych. W tym momencie dajemy sześć lat spokoju dzieciom na, na to, żeby uczyły się techniki, żeby były odważne.
E, Gdzie by pan chciał mieć polskie szkolenie za cztery pięć lat? Jaki jest pana cel główny?
Znaczy przede wszystkim chciałbym, żebyśmy już w tym momencie pracowali w konkretnym systemie szkolenia, żebyśmy mieli plan na to szkolenie, a, a czas pokaże tylko, jak mocno pójdziemy w tym momencie do przodu. Ja wierzę, że to zrobimy.
Jestem zadowolony z piłkarzy, którzy debiutowali dzisiaj. Myślę, że zdecydowanie mogę się odnieść pozytywnie do bardzo dobrej formy Adama Buksy czy też Roberta Lewandowskiego. Pytasz o Nikola Zalewskiego? Nie chcę się odnosić tylko do niego, ale chcę się odnieść do ogólnie do debiutantów. Wydaje mi się, że można być zadowolony z ich formy. Ile strzeliliśmy goli ostatnio?
No właśnie, dobrze policzyłeś, jedenaście. W związku z tym tych bramek jest naprawdę dużo i jestem zadowolony z gry ofensywnej. Teraz czeka nas niezwykle trudny mecz z Anglią. Dlatego chodzi o to, żebyśmy się stali jedną rodziną, żebyśmy wiedzieli, co trzeba zrobić na boisku i to będzie kluczem do zwycięstwa w tym niezwykle trudnym meczu. Na vlogu CIoną po oczach przyjaciel vloga Bożydar Iwanow. Cześć Boży, witam serdecznie, cześć. No co, śmieszna sytuacja z tą bramką dla, dla San Marino, ale myślę, że najważniejsze jest to, że siedem bramek jednak po stronie Polaków i tak jak napisałem na Twitterze, nie ma co siać zamętu przed trudnym meczem z Anglią.
Ja mam to szczęście, że byłem tutaj też w dwa tysiące trzynastym roku i też skomentowałem bramkę dla reprezentacji San Marino. Kiedyś mi ktoś wypominał, że się niby ucieszyłem przy tej bramce, natomiast nie, ja zawsze podnoszę głos, jak pada bramka nawet dla drużyny przeciwnej, a byłem tak zaskoczony tym faktem, tyle, że tam była trochę inna sytuacja, bo to była bramka na jeden do jednego. Benisz chyba tam się lekko zdrzemnął po stałym fragmencie i Boros został pokonany. Przebieg tego meczu bardzo podobny do, do tamtego. W zasadzie można powiedzieć, że w tym dzisiejszym spotkaniu były dwie połowy. Pierwsza z Robertem Lewandowskim, druga bez Roberta Lewandowskiego, bo w zasadzie kiedy Robert był na boisku, to ta gra nam się układała, bo on był wszędzie, przewidywał to, co może się wydarzyć, wychodził, finalizował, rozgrywał, pokazywał swoim partnerom, jak oni mają się ustawiać, jak mają wychodzić do piłek. Po prostu pokazał, na czym polega nowoczesny futbol, jeżeli chodzi o te rozwiązania ofensywne. Kiedy tego Roberta gdzieś zabrakło, to nas nie było przez, przez wiele minut i jakby też zwietrzyli swoją szansę piłkarze San Marino. Dzięki Bogu zaczęliśmy wykorzystywać to, o czym wszyscy wiedzieli, bo przeanalizowałem sobie kilka spotkań ostatnich San Marino i wiedziałem, że oni mają bardzo duże problemy przy wrzutkach, przy stałych fragmentach. Andora zdobyła w ciągu dwudziestu kilku minut dwa gole po rzucie rożnym jednego, po rzucie wolnym drugiego, po uderzeniach głową. Więc obecność Buksy przy tych warunkach fizycznych sprawiła, że, że, to się, że, to się, że to się wreszcie udało, bo pewnie gdyby zakończyło się wynikiem pięć do jednego, to ten obraz tego wszystkiego byłby taki, że jak mówił kiedyś Wojciech Łazarek, gdyby był trenerem reprezentacji San Marino, że drugą połowę zremisowaliśmy z Polską jeden do jednego, bo takie, bo takie są fakty. Natomiast zawsze wynik on buduje zupełnie inną, inną narrację i, i trudno jest krytykować zespół, który wygrał różnicą sześciu goli. Natomiast no, wiadomo, że w takim ustawieniu w defensywie nie wyjdziemy nigdy. Michał Helik pokazał dużą elektrykę, jeżeli chodzi o, o wyprowadzanie piłki. Nie potrafi tego robić, robi to źle, nerwowo, wybija po autach. Bramkę wiemy, jak straciliśmy. Kamil Piątkowski też jakby stracił gdzieś trochę z tej swojej takiej pewności siebie normalnej, także jeżeli chodzi o wprowadzenie. Tomasz Kędziora grał na nie swojej pozycji, to było widać, więc mm, tam działo się dużo dziwnych rzeczy. Środek pola też był ustawiony zupełnie inaczej. Więc w zasadzie, jeżeli można powiedzieć coś o takiej jakości i zrozumieniu, to dzisiaj w tym meczu w pierwszej połowie mieliśmy jedynie atak złożony z piłkarzy, którzy w zasadzie w tej hierarchii bez piątka na razie Milika to są dwaj najlepsi napastnicy, tak Lewandowski i Świderski, plus Buksa, Buksa zrobił swoją robotę. Fajne to wejście Nikoli Zalewskiego, wydaje mi się, że według mojej wiedzy gdzieś na razie jest to chłopak taki trochę skryty, schowany, jeżeli chodzi o integrację z swoimi starszymi, bardziej znanymi kolegami, natomiast na boisku tego nie widział. Trochę jestem rozczarowany postawą Kuby Kamińskiego, bo wydaje mi się, że chłopak ma na tyle dużo umiejętności, że nawet jeżeli ci nie wyjdzie jedno zagranie, drugie zagranie, jeżeli przegrasz pojedynek, to rób to po raz czwarty, piąty, szósty, siódmy, a w końcu może się to gdzieś zakończy jakąś dobrą finalizacją. Trochę z tego, że tak powiem, później zrezygnował, a być może Zalewski grał inaczej, bo mówił Andrzej Niedziela, i ja się z tym zgodzę, że wychowywany jednak i kształcony nie w polskiej szkole i to było widać. Może taki trochę wątek dziwny, ale Olaf Kobacki, który gra w Arce Gdynia, właśnie prezentuje to, o czym mówiłem. Tak jak mu nie wyjdzie jedno zagranie, drugie, on cały czas próbuje, aż w końcu kolejna akcja zakończy się inaczej, ale on też był szkolony we Włoszech, więc może to z tego powodu wynika. Także jeżeli to była selekcja jakaś, to chyba powiem szczerze, że w większym stopniu negatywna niż, niż pozytywna, ale mówi Sousa, tak, że musi stworzyć jakąś bazę, że nie może sięgać, jak wypada zawodnik numer jeden, numer dwa, po trzeciego zawodnika, który da tę samą jakość. Ja, ja to rozumiem, tak? I tak też sobie pomyślałem dzisiaj, okej, tyle zmian, mówi tutaj wczoraj, że będzie podstawowa jedenastka, że będą najlepsi piłkarze, ale wydaje mi się, że Anglicy z tego, co tak policzyłem na szybko, też chyba zagrali zupełnie inną jedenastką, więc chyba bym się na to aż tak specjalnie nie obrażał.
Jesteś w ogóle optymistą przed meczem z Anglią, bo pewnie jakbyśmy teraz zrobili sondę, to dziewięćdziesiąt procent kibiców nie jest. Ale jak ty myślisz?
Ja ci powiem, że ja, ja nie zwracam nawet uwagi chyba specjalnie na mecz z Anglią. Tak? My wiemy, że to pierwsze miejsce w grupie jest zarezerwowane. Okej, to jest piłka, to się może wszystko wydarzyć. To nikt nie daje gwarancji i wiemy, że Albania też była dużo lepsza, przegrała jeden jeden cztery. Więc ja bym się koncentrował no tutaj na tym, że po tym wyniku dzisiejszym, bo co Albania wygrała z Węgrami, tak?
Tak jest.
Żeby się skoncentrować na meczach z tymi drużynami, bo wydaje mi się, że drugie miejsce to jest tylko to, co, o co możemy grać i, i, i czekać na, na te baraże. Może się coś, coś zmieni, może ktoś znowu gdzieś wyskoczy, chociaż nie wiem, czy w zasadzie są takie perspektywy, jeżeli chodzi o naszą piłkę. Natomiast chyba dziesięciu piłkarzy zadebiutowało u Sousy w ciągu niespełna roku. To jest dużo, tak? Więc wydaje, wydaje mi się, że po prostu on myśli chyba trochę dalej, może my nad tym do końca nie nadążamy, nam się wiele rzeczy nie podoba, i, i, ale zawsze staram się spojrzeć i na swój punkt widzenia, a słuchając Sousy też uważam, że ma, pewnie ma, ma sporo racji, chociaż wiele jego decyzji różnych jest dziwnych, jeżeli chodzi o ten skład dzisiejszy też.
Jest to wartość pewna.
Natomiast no, gdzieś w tej Meczowej rywalizacji na międzynarodowym poziomie dopiero może się okazać, kto z tych chłopaków będzie się nadawał, a kto nie. Także wspomniałem o tej negatywnej też jakiejś selekcji, która pewnie dzisiaj nastąpiła.
Z nami Jaromir Kruk, dziennikarz piłki nożnej, a także współpracownik Echa Dnia, no i kielecki futbol. Jarku, powiedz, mecz zwycięski siedem do jednego, ale jednak trochę uwiera ta stracona bramka. Niemniej chyba, tak jak napisałem na Twitterze, nie ma co siać zamętu.
No nie ma co siać zamętu. Na pewno ten mecz potwierdził, że mamy silną ofensywę, szczególnie kiedy na boisku jest Robert Lewandowski. Problemy na pewno w defensywie, bo tracimy bramki, bramkę w tak prostym teoretycznie meczu i popełniamy tyle, tyle błędów. No i też na pewno szukamy cały czas swojej tożsamości w pomocy. Trener szukał różnych roz- nowych rozwiązań, bo nie było Grzegorza Krychowiaka. No i próbował, sprawdzał warianty. Na pewno pozytywnie wypadł Damian Szymański, uczestnik też mojego turnieju grudniowego w Kielcach. No ale ten mecz nie dał nam odpowiedzi na wiele pytań i tak naprawdę wielkim egzaminem reprezentacji Paulo Sousy będzie spotkanie z Anglią. No tutaj wszystkie, wszystko wskazuje, że Anglia jest zdecydowanym faworytem, bo jestem zdecydowanym faworytem, ale jak to bywa w piłce, możliwe jest to, że Polska sprawi niespodziankę. No w poprzednich eliminacjach Anglia przegrała z Czechami, też nikt na to nie stawiał i może ten słabszy mecz wydarzy się tutaj reprezentacji Albionu, albo kolejne kapitalne zawody rozegra Robert Lewandowski, który zbliża się do czołówki wszechczasów najlepszych strzelców reprezentacyjnych.
No i nie udało się pobić rekordu z Kielc, gdzie Polska pokonała San Marino dziesięć do zera. Do dzisiaj jest to absolutny rekord zwycięstwa polskiej reprezentacji. Trochę szkoda, że rzeczywiście nie nawiązano do tych kieleckich tradycji.
No szkoda, że nie nawiązano do tej tradycji, ale z drugiej strony tak sobie analizowałem, to na pewno to zwycięstwo siedem do jednego tutaj w Serravale będzie jednym z najwyższych wyjazdowych reprezentacji Polski w historii, na pewno w meczach o punkty, także rozgrywanych na obcym terenie. Więc nie ma co szukać dziury w całym, a tak jak już mówiliśmy, egzamin tej reprezentacji Paulo Sousy nastąpi w środę na Stadionie Narodowym. Trzymajmy kciuki, żeby reprezentacja Polski sprawiła niespodziankę i powalczyła z Anglią. Tyle razy się nie udało, no teraz też jest skazywana na straconej pozycji, ale może wreszcie.
Ale może wreszcie i myślę, że tym optymistycznym zdaniem możemy zakończyć naszą relację z San Marino. Żegnamy się już z Serravale, przepięknym regionem właśnie San Marino. No i żegnamy się z Rimini. Do zobaczenia na meczu z Anglią. Subskrybujcie, lajkujcie kanał, bądźcie z nami, bądźcie z Cioną po oczach. Salut.